Dzień doberek, kochani, dzień doberek, witajcie, witam wszystkich, witam i zapraszam do codziennej gimnastyki. Kochani, jutro jest niedziela, gimnastyki nie ma ze mną, nie nagrywam, ale kochani, jest tyle filmików z gimnastyką, że jeżeli tylko chcecie popłynąć razem, zaczęliście ćwiczyć, to kochani, wybierzcie jakikolwiek dzień i po prostu ćwiczcie. A dla tych, którzy zaczęli teraz ten <laughs> maraton, nie wiem ile potrwa, to kochani, niedzielę są bez gimnastyki, ale oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy się gimnasty gimnastykowali. I gimnastyka z muzą znaczy, że też jest muzyka w tle, bo są yy, ćwiczenia i muzyka w tle. Kochani, także jedziemy dzisiaj. Moment, moment. Już, już za chwileczkę, już za momencik. Piątek z pankracem zacznie się kręcić. No, może nie piątek i nie z pankracem, ale sobota. Sobota. I lecimy. Dzisiaj taki rytm. Płyniemy. I teraz bioderka. I bioderka dalej. Ręce na bok. I wiederka chodzą. So welu. You know... Teraz uwaga zmiana. Mm -hmm.

Ale mu zdanie A teraz kółeczka i drugą stronę. I no i teraz przykucimy, kręcąc ramionami i do góry i na dół. No. Do i dziękuję, kochanie. <laughs> Cztery minuty przebiegły jak strzała i lecimy dalej, kochani. Rozruszaliśmy się no to co, pora na przysiady. No, aż taka musa by się jakaś przydała w podkładzie. No ale zaraz może zobaczymy. To za chwilę. Dobra, lecimy z przesiadami. Raz, dwa, No to po rozgrzewce. Trzy, cztery, och, pięć, uch, sześć, uch, siedem, osiem, dziewięć, uch, dziesięć, uch, jedenaście.

Troszeczkę rozluźniamy nasze nogi, trochę ręce. No oczywiście się musimy poobstukiwać, bo jakby to było, jakbyśmy byli nie poobstukiwani. Obstukujemy się tam, gdzie możemy. Przy, przy okazji regulująca oddech. A jesień tego roku, no jeszcze lato. Jesień jest piękny, początek jesieni. Jest piękny, słoneczny. Dobra, tutaj. I tu. Raz, dwa, trzy, cztery, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Z dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziewięć, dziesięć. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, osiem, dziewięć, dziewięć, dziesięć. Ok, kochani. I teraz. Szeroko na nogach i prawa ręka do lewej nogi. O! I na przeciwna, i przeciwna strona. I następna, i z powrotem. I do przodu, i do tyłu. No znaczy ci tutaj trochę rozmyślałam, ale raz w lewo, w lewo, raz w prawo. I głowa idzie nam za tamtą ręką. Przeciwną. O. o! Nie ma tu jak po dobrej rozgrzewce dobrej ćwiczenia. Stajemy szeroko sobie tutaj na nogach, stop, stopami, tak troszeczkę stopy szerzej niż ramionka. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. 10. Gratuluję wszystkim tym, którzy powoli dołączają do naszej drużyny. Raz, dwa, kochani. To wszystko jest w naszych rękach, całe życie jest w naszych rękach. Jeżeli Cię gryzie praca i masz jej dość, to zacznij szukać nowej. Zacznij o tym myśleć. Zacznij przeglądać ogłoszenia. Zacznij rozmawiać gdzieś wśród rodziny, znajomych, wypytywać się. A może gdzieś do pracy potrzebują. Tak kochani i to jest wszystko to, co możemy zrobić i to tylko y, wybór należy do nas. I to samo z ćwiczeniami. Już dzisiaj nie czekamy, że jutro, jutro to nie. Dzisiaj stajemy i zaczynamy. Ja zmieniam muzę, bo kochani, gusty są różne. O gustach się nie dyskutuje i dlatego jedna muzy jedną muzykę lubią Taką muzykę lubią te osoby, a taką lubią te. A może ktoś nie słuchał, a może nie słyszał, a może właśnie chce sobie jakiegoś fajnego tonu posłuchać. Uff, dobra, teraz jeszcze ramionka. O żebym tak o stół nie zawadziła. Raz, dwa, raz, dwa. Dzisiaj, kochani, jako że sobota, a sobotę mam wolną z reguły, tylko poprzednia była pracująca dla mnie, no tak fajnie wyszło, ale to jak mówiłam rzadkość, także nie ćwiczymy na balkonie wyjątkowo, bo ćwiczymy w domu, bo jest za gorąco. No taki mamy początek jesieni, jest za gorąco. Zaraz Wam pokażę moje obrazy, bo to tak właśnie pomyślałam, że te obrazy to muszą być po pierwsze na ścianie, muszą do czegoś pasować, to może być jeden. Kochani, to tak to moje obrazy, te aktualne, to jest taka zabawa kolorem. O, i widzicie? I sobie tutaj stoją, bo to jest ta jesień, w tej tonacji, tam gdzieś te żółte liście, także tak to jest. O, może rzeczywiście pokażę od razu, żeby to było widać i te obrazy. O, mnie nie będzie widać, nie będzie mnie widać. Okej, okay, kochani. Dobra, następne kochani, bierzemy krzesło i mam takie wysokie, może być niższe, lub wyższe i jak pasuje. I noga do przodu, znaczy prawa do góry i lew lub i lewa na zmianę. Prawa lub lewa. <grym> no dwóch się nie da <grym> od razu. <grym> to jak mój tata mówi, że on po wojnie był, można powiedzieć, pracował w transporcie, czyli miał, miał dwa konie, no i jeździł w transporcie. I mówi, że jaki jest sposób na konia? Gdy konie się gryzą. Jest jeden. No, my mówimy z jego doświadczenia, prawda? Pola dziwną wodą. wieją. A drugi, żeby cię koń nie kopnął. No to bierzesz jedną nogę, bo zginasz, tak jak kowal go pod kuje podkowy pod, kowy, pod No to przecież, jak koń stoi na trzech nogach, to którą kopnie? <laughs> Widzicie, zawałoby się. Jakie proste. Nie, proste i logiczne, a to. Trzeba wiedzieć, nie? O i tak to. Kochani. Uf, I ćwiczymy jest. Uf, uf, uf. O, bardziej obciągnięte palce. Uf, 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 uf. Także kochani, bardzo się cieszę, bardzo się cieszę. E, ty, tymi osobami, które przemogły. Przemogły się i zaczęły ćwiczyć. Dobrze, kochani? I teraz jeszcze tylko parę skłonów, i przejdziemy na podłogę. Raz, dwa, trzy i wyprost. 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 I jeszcze dwa. Raz, dwa, trzy. I wyprost. I ostatni. Z, dwa, trzy. I wyprost. A ja, kochani, śpieszę się Wam pochwalić. Ja już dostałam prezent na Boże Narodzenie. No, na gwiazdkę chyba najbardziej taki. I mam postawić w polskim, w domu, polskim, domu, w moim domu w Polsce, w oknie. I zaświecić. No, jakiś przepiękny. Dostałam od. Mojej sąsiadki Gizeli. Bardzo mnie to cieszy. Także początek jesieni zaczynam już przepięknym prezencikiem. Dobrze, kochani, a teraz zapraszam na podłogę. Z podłogi witam. Kochani, i dawno nie ćwiczyliśmy, pora wrócić do tych ćwiczonek. Głowa. Ciało mamy rozruszane. I jeszcze szyja. Dojcie. Raz, dwa cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. 19, 20. gdy pamiętaj, wszystko jest w Twoich rękach i zawsze wszystko możesz zmienić, ale to jest Twoja decyzja, jak Cię coś gryzie i byś sobie wykrzyczał, wykrzyczała, idź na do lasu, na tak zwane grzyby, no bo jeszcze grzybów nie ma, przynajmniej tutaj u nas, ale już tak wygląda trochę, jakby za chwilę mogły być muchomory. I po prostu powiedz, powiedz to, co Cię gryzie. Nie mówię, że nie wiadomo jak krzyczeć, ale jak już człowiek odejdzie gdzieś tam dalej od ludzi, gdzieś w polu i widać, że nie ma nikogo, to powiedz, co myślisz, co Cię gryzie, wyrzuć to z siebie. I już jest zupełnie inaczej i zupełnie lepiej. Teraz kochani siedzimy i będziemy podnosić nasze cztery litery. Raz, dwa, trzy. Zawsze można siąść do samochodu, pojechać, włączyć muzykę i pokrzyczeć sobie. Wyrzucić siebie. A jak zaczynamy oczyszczać swoje myśli? Ha, ha, ha. <laughs> co z głowy, to z serca? To wtedy zaczyna nam się chcieć, zaczyna nam się chcieć żyć. I wtedy możemy zacząć robić ćwiczenia. Bo powoli, zmiany do swojego życia prowadzamy powoli. Bo jak już tak dojrzewamy i dojrzewamy i nie możemy dojrzeć, to zobaczmy, co nas blokuje. Co nas gryzie? Jaki tam, Jako ja tu mówię tak, wampir energetyczny nas ugryz kiedyś i siedzi tam w nas, nie? No. <laughs> ok. No, ciężkie ćwiczenie, ciężkie. Co to znaczy ciężkie, dobra, ale kochani, rowerek to jest to, co każdy może. <laughs> Jak dobrze. Jak dobrze wstać, skoro świt. I dzisiaj kochani, od piątej rano krupnie gotowa. Postałam w pół do piątej i nie miałam już, się zastanawiałam co by tu zrobić. No jak człowiek wstaje tak do pracy, no to w sobotę też wstaje. No to jedziemy. Dzisiaj kochani jedziemy do Jeleniej Góry. No to Jelenia Góra odwiedzamy. Może ktoś z okolic, niech się odezwie. Uff. Tak. I trzeba zacząć się ruszać. Zacznijmy, nie odkładajmy. I to samo jest, kochani, ze wszystkim. Wam wspomniałam o pracy, o znajomościach. Jeżeli was gryzie z znajomość, to dajmy sobie spokój. Po prostu powiedzmy z uśmiechem szeroki żegnaj! <laughs> żegnaj! I właśnie zainteresujmy się innymi. Zobaczmy cieka coś ciekawego na internecie. Jest taki kanał Pola Wystarczy wpisać pola raksa, i to jest nasz polak, który jest w Stanach. Kochani, on czyta to znaczy, teraz zaczął czytać książkę, jakąś taką najnowszą w Ameryce wydaną, ale on takie ma przygotowane opowieści. No, takie ma gościu i rys historyczny, i informacje no, to jest, posłuchajcie, ale to tak, tak powinni uczyć, taki powinni dawać przykład w szkole na polskim. Jak zacząć opowieść, jak ją powiedzieć, jakich słów użyć, jak zakończyć. No piękne, piękne. I to są opowieści prawdziwe, autentyczne, także on po prostu zaczyna od początku. Robi rys historyczny w, danej tem w danym temacie. No piękne, piękna piękna Polszczyzna. Piękne w ogóle i ton głosu. I Takie, ma tak szerokie zainteresowania, że trzeba Trzeba po prostu wejść na kanał, wejść w wideo czy w playlisty i zobaczyć co człowieka interesuje. Uff. Bo ja, kochani, w ramach takiego wieczornego, już tak jak człowiek leży w łóżku, tak jeszcze sobie włączę, żeby coś tam gadało, ale jak tak coś gada, a najlepiej mi się zawsze słuchało Sherlocka Holmesa, ale już mam dość, już, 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 już ile można, to jest ograniczona ilość tych odcinków. No, za to teraz czytam Sherlock Holmes'a, nie? To właśnie jak go zaczęłam słuchać, to ale to mu też inspiruje. Ale to jak człowiek uśnie, to zaczyna, jutro słucha znowu. I to jest też bardzo ciekawe. Także, kochani, bardzo Wam dziękuję. Cieszę się, że jesteście. Cieszę się, że ze mną ćwiczycie. I kochani, jedziemy! Jedziemy w tym życiu, nie dajemy się, i pamiętajmy, że po pierwsze, marzenia są dla wszystkich. Dla Ciebie też możesz marzyć. Możesz zacząć marzyć o zmianie tego, co Cię gryzie. Zacznij tu i teraz. Pomyśl, że jeżeli nie możesz zacząć, to poproś o odwagę. O odwagę w działaniu. I dzisiaj, kochani, odważnie ćwiczyliśmy. Życzę spokojnej soboty, pięknej niedzieli. Do poniedziałku. Pa! Do jutra, czyli do kutra. Bożenko, po prostu od razu mi się humor, poprawia, jak to widzę. Wiesz, Pa, Bożenko, do kutra. Nie dzisiaj to powiemy, że do kutra to nie, ale do. Hmm, jak to by powiedzieć? Pokutrze. Do jutro, jutro kutra, do kutra, do jutra do kutra, a do pojutrze do pokutrze. Po no to do pokutrze, papa. Pa. Widzicie jaki gryp się, tu wyszedł, Fajowski? Ha.